Skierowaliśmy tegoroczny konkurs, podobnie jak rok temu, do troszeczkę starszej młodzieży, czyli do młodzieży szkół średnich, do studentów studiów wyższych. Dodam tutaj, że nie tylko młodzieży szkół rolniczych, więc zapraszam szerokie grono. Koncentrujemy się na trzech filarach wizji zero: na zdrowiu, na bezpieczeństwie i na dobrostanie, aczkolwiek chcielibyśmy położyć nacisk na dobrostan, dlatego że badania dowodzą, że właśnie stres, zmęczenie, a także dobra organizacja pracy to również elementy, które mają duży wpływ na bezpieczeństwo pracy w rolnictwie. Podobnie jak w zeszłym roku, konkurs polega na nagraniu krótkiego, maksymalnie dwuminutowego filmu pokazującego, jak nasza młodzież widzi właśnie ten pomysł, tą strategię wizji zero, jakie są perspektywy, jakie są pomysły. O nagrodach może na razie nie mówmy, ale myślę, że będą równie atrakcyjne jak w zeszłym roku. Patronem oczywiście jest minister rolnictwa i rozwoju wsi, z czego bardzo się cieszymy, pan Jan Krzysztof Ardanowski. Współpracujemy przy organizacji tego konkursu także z głównym inspektorem pracy, który dzisiaj również w czasie konferencji będzie u nas gościł. Wspierają nas wszystkie instytucje okołorolnicze, czyli Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, a także Fundacja PGE. Czas pandemii pokazał, że moment, w którym przestajemy bezpośrednio kontaktować się z naszymi rolnikami, ale także przestajemy uczyć o bezpieczeństwie, niestety problemy wracają, tak? To pokazuje, że musimy być w ciągłym kontakcie i dla najmłodszych kierujemy różnego rodzaju konkursy. Myślę, że ten konkurs dla średniej grupy, średniego wieku też jest bardzo ważny, że w tym momencie po prostu uczymy od najmłodszych do najstarszych, przypominamy zasady bezpiecznej pracy, a dzięki temu dążymy do wizji zero, czyli do zera wypadków w rolnictwie.